Cześć, z tej strony MonsunNinja i zapraszam was na dziewiąty odcinek z Rise of the Ronin. W poprzednim odcinku, no powiem tak, trochę się działo. Odcinek dosyć długi, bo tylko wykonaliśmy jedną misję fabularną. Powiem w skrócie tak. No trochę się działo. Ale zajrzyjmy do naszego domu, tak powiem.
Thought I'd drop by.
Prowadzenie domu. Zmiana wystroju. Wiszący z... O, mamy obraz. Okej. No i pancerz. Nic. Schowek, nic. Relaks. Personalizacja. A, tu możemy zmienić. Tak, to nie. Tego nie zmieniamy. Porozmawiaj z Gonzo.
You have some kind of business with me? Go ahead, ask me anything. Of course I did. What, you think I could afford it? I'm no samurai. But in my defense, I wouldn't say I stole it. After all, a dead man has no need for a sword, right? If you take what's not being used, it isn't exactly stealing.
No po prostu zdobyłeś mieczyk. No, co mam tutaj mówić? Jakbym dał tobie... No ty wyglądasz na takiego, co byś sobie zjadł.
You really get me, huh? Oh, I see.
Heading out already?
Nie wzrósł poziom, nie? O, pogłasz pieska.
Oh, isn't that the pilgrim dog? You can ask the dog to go visit shrines across the land.
Aha, ja tutaj rozpocząłem jakąś misję.
Though it will take a little time. People will take care of the dog on its journey, so letting them carry some money is a good idea. There's a chance you may receive something in return. Conversely, if you see someone else's pilgrim dog, take care of it. I'm sure something good will happen. Why don't you try it out with this one?
Psi pielgrzymi długiego domu. W długim domu możesz przypiąć sakiewkę z pieniędzmi psiemu pielgrzymowi i wysłać go do chramu w twoim imieniu. Po jakimś czasie pies wróci ze srebrnymi monetami, talizmanami i innymi nagrodami. Im więcej pieniędzy dasz psiemu pielgrzymowi, tym większą otrzymasz nagrodę. Wysyłanie psów na pielgrzymki zwiększy twoje szanse na spotkanie innych psich pielgrzymów podczas podróży. No okej. Ile mam pieniędzy? 40 tysięcy. A dajmy mu bambus. No ale słodki jesteś. No uciekaj. No dobrze, tak przy okazji mamy jeszcze 3 punkty umiejętności, więc po prostu zwiększymy sobie obrażenia od kontrbłysków i udamy się... A co tu się podziało na tej mapie? Halo? Oddaj książkę. O, i udamy się tutaj. Oddamy książki, które zdobyliśmy. I może coś dostaniemy w zamian za te książki. Z której ty strony jesteś, kolego?
How are you faring?
A, ty tutaj jesteś, dobra. Porozmawiajmy. O, to jest nasz ten, majster.
Now, I wonder if you've ever chanced upon any foreign books. As our nation has opened up, there are more and more of them in circulation. It seems there are many tomes about Western technology and weaponry. I'd love to find them, but I'm far too busy inventing. I know! Why don't you search for books for me? Come on, what do you say? They'll no doubt help me improve my tinkering skills. See what you can do.
Zagraniczne książki. Dawaj zagraniczne książki, by wzmocnić łączącą was więź i zyskać dostęp do nowych technologii do rozwinięcia. Wydawaj pieniądze, by ulepszać możliwości swoich urządzeń, torby i tak dalej. W zależności od stopnia twoich postępów niektóre technologie specjalne mogą rozwinąć się samoistnie. Okej. Potwierdź. Zabójstwo po cichu. Szybowanie. No to my to mamy, tak? Wynalezienie aparatu. Co to jest? Awikula. Rozwiń technologię 6 razy. Do pozyskania pozostało 3 razy. Ok. Rozwiń technologię. Utrata karmy. Ekwipunek. Pozwala ci wynaleźć cylinder ogniowy. Pozwala ci wynaleźć wykrywacz. Wykrywacz przeciwników. A tutaj? No dobra, to ja myślę, że chyba no pójdziemy w to dwa razy. Cylinder ogniowy. Służy do miotania potężnymi płomieniami w napierających wrogów. Okej, dobra.
What would you like me to work on?
No i wykrywacz. Wydaje wysoki dźwięk, gdy się go używa. Wykorzystaj zmiany echa, aby dowiedzieć się, gdzie znajdują się wrogowie ukryci na przykład za budynkiem lub inną przeszkodą.
What would you like me to work on?
No i tego nie damy rady, bo musimy mieć go na drugim poziomie. Odblokowanie piekielnego rozpylania. Co tu? Dobra.
Oh, hold on. Do you have a moment? I have a little problem that needs solving. Mind if I pick your brains a little?
No możemy.
I wasn't expecting you to be so mercenary. We're friends, aren't we? Just to hear me out. So, some officials barged in the other day, demanding that I invent some mechanisms that could be utilized for combat. Of course, I do have some experience in designing tools for clients, but only for those I trust. And these men I did not. As you'd expect, I refused. So they demanded I hand over some of my inventions, lest I be dragged off and beheaded. Which is when it came to me, the perfect scheme to get one over on them. However, the plan requires some assistance. Please, can I count on you? I didn't think you of all people would be so heartless if I explained myself. Please, come back if you change your mind.
Nie no, kolego, czekaj, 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 czekaj. My z tobą porozmawiamy i zrobimy dla ciebie tą misję.
Please, can I count on you?
Tak, tak.
Truly, I owe you one. I know this is sudden, but can you come to my hidden storehouse with me? I've left some tools there. Come on.
Masz tajny magazyn?
All right, let's be off.
Hold it, Iizuka. Where do you think you're going?
Oh, just going to pick up some materials.
<laughs> You are not fooling anyone, pal. How about I help you concentrate on your work?
Of course, they're barely a threat to you, but do it quickly, please.
No ja chciałem z nimi tylko porozmawiać, ale
So do you get easily get away out of his bodyguard?
w ten sposób też możemy porozmawiać.
I could put you down here and now!
No ty. Dobra, nie bawmy się z nimi, bo
Seems I can't go anywhere alone anymore.
I really appreciate you agreeing to help.
Bo jeszcze straż przybiegnie i będzie chciał zobaczyć, co tu się dzieje.
This way, follow me.
No dawaj, jedź, jedź, jedź. Co tu się... Dobra, nie mam pytań.
The Shogunate obviously wants an advantage over its enemies, but I'd thank them not to drag me into their bloody mess.
Nie no, powiem ci kolego, daleko masz ten swój tajny magazyn.
I keep my inventions at my secret storehouse. <laughs> Inventions, I say, but it's mostly useless junk.
No i co, poza miasto wyjeżdżamy?
Come on now! They've served to fool that official for a while, passed off as works in progress. But he's starting to suspect. If this plan doesn't work, well, I think up another one.
No
But with you coming along, I'm sure all will be well.
ale nie, powiem, że trochę spokojnie tutaj teraz w okolicy, jak zrobiliśmy porządek
Not far now.
z tymi bandytami.
Damn! They've sniffed the place out. Fortunately, I've got something handy on me.
Co ty mówisz? Nie będziemy tutaj sami, tak?
Come on, over here. Why don't you try using this? I made it using a Western clockwork mechanism. It takes in sounds from the surroundings and expresses them visually. It's only a prototype, but you should be able to make good use of it. It's all yours, provided this experiment goes to plan. If we don't make it to the storehouse, my scheme will be up in smoke. Well, it should allow you to detect foes in hiding or even through solid walls. I'll hide here until it's over. Use my new device well, and you're bound to have the upper hand.
Przecież przed chwilą to wykonałem. Dałem ci pieniądze nawet za to. A ty teraz dajesz mi to za darmo?
This is where the bastard keeps his toys.
No i to w ten sposób działa, tak? No dobra, zróbmy to po cichu. W miarę możliwości. No dobra, trzech mamy z głowy. Jeszcze sześciu. Gdzie oni są? Jeden jest tam, jeden jest tutaj. Cichutko, nic tutaj się nie dzieje. Dobra. No i kolego, stałeś się bez głowy.
No i dobra. O, już nawet nie musimy iść po niego, bo on od razu tutaj do nas przybiegł.
Looks like the way is clear. Now we can enter the storehouse.
Schowajmy miecz.
All right, let's go with this. It ought to look the part to them. I can't thank you enough for your help, and certainly not with this junk. But if you see anything you like, it's all yours.
No, nie musisz nam dziękować, chłopie. Znajdź podarunek.
Ah, you want to use the fire pipe? It's a little dangerous. But all right, let's step outside and try it.
Cylinder. No, ja dałem za niego 3000.
Right. Go ahead and fire the pipe at the barrel over there. Just make sure to keep your distance. Way. Try to swing.
It's like someone.
Unbelievable!
<laughs>
Fine work! Looks like you frightened off the rest of them. I'll leave the fire pipe to you, along with the figuring out how to use it. Now we have all the tools we need. The next step is to contact Yukichi Fukuzawa to help as well, and go over the plan with him. Fukuzawa's knowledge is vital. He dabbles in Western medicine and is an expert on chemicals as well. Right, let's split up for now. I'll get Fukuzawa up to speed in the meantime, but let's meet again soon.
Pistolety. Pistolet jest szybkostrzelny. Używając go w momencie ataku wroga, możesz wywołać w nim panikę. Strzelanie we wrogów, gdy atakują, może przedłużyć stan paniki.
No, ciekawe. Mamy miotacz ognia. O, tu mamy... Jak tutaj jest tak blisko zbieg, no to aż podejdziemy do niego. No. No i gdzie jest? No nie mówcie, że to był zbieg. No to powiem tak, bardzo ciekawy zbieg. Że to był prawie... No, piesek. Dobra, co my tu mamy? Porozmawiaj z Katsurą. Albo z... Aha, dwa rodzaje misji mamy. Ostatnia prośba. Tu coś, próba szczęścia. No już tutaj pomału się zbliżamy. Czarny klejnot. Kiełkująca wątpliwość. Uratuj w tobie Ronina, który jest w trudnej sytuacji. Ludzie Tosy. No, trochę. No i teraz nie wiem, czy iść w kierunku przeciwników, czy zwolenników. No jednak bym chciał, żeby...
No nie wiem, w jakim kierunku pójść. Powiedz, że mamy jakieś lepsze odachi. No, zostanę przy moim. No, nowa szabla. No to jest naprawdę nowa. A tu chyba miałem łuk jakiś, jeśli dobrze pamiętam. Ale bym to przetestował sobie. Nic nie ma lepszego. Tutaj też nic nie ma. No, tego no nie mogłem odblokować.
んだよ。
A co wy tutaj robicie? Możecie mi to powiedzieć? No dobra, to było dziwne, nie powiem. Ale dobra, cofnijmy się do gospody Sakura. Co to jest? Urzędnik. Tu jest 5 skarbów do zdobycia. Zdjęcie jedno, zdjęcie drugie. No i... A to jest misja. Dzielnica rozkoszy. Udajmy się tutaj. Masz może coś ciekawego, nowego?
You can't be too prepared when it comes to medicine.
Preparat.
Please be careful.
No okej. O kury, macie coś nowego? Jajko.
Hey!
What will it be?
No nadal masz za drogie rzeczy, kolego. Nie stać mnie.
Please, come again.
Ale jesteś ty tutaj.
I've been looking for you. Let's cut to the chase. There's someone I'd like you to meet. His name is Izo. He's from Tosa, like me. He's dealing with some bad guys and needs some backup. He's waiting for me in a shack near the Hodogaya post. Please stop by if you can. So long!
Czyli mówisz aż tutaj, tak? Ludzie stosy. No, tak daleko na północ jeszcze nie wyruszaliśmy. No bardziej te rejony zwiedzaliśmy. No i miasto, i tutaj południe, tam gdzie zaczynaliśmy. Otwarty świat. Próba szczęścia. Ale dobra, myślę, że tutaj zakończymy nasz odcinek. A w kolejnym odcinku porozmawiamy z Katsurą, żeby rozpocząć misję Cień Yokohamy. Jeśli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale, żeby żaden materiał Was nie ominął. Dzięki, że byliście razem ze mną. Na razie.